Bo typiara była bardzo miła, nie? Jej chodziło o wyłudzenie, jej chodziło o sytuację, że wiecie, że na przykład ktoś podchodzi na ulicy z bronią, mówi, ty kurwo, oddawaj telefon. I ty oddasz, to wtedy to ubezpieczenie działa. Ja się zaciekawiłem, myślę, zapytam ojca o radę, nie? Bo ja się uwielbiam radzić mojego ojca, bo on zawsze gada bzdury w takich sytuacjach, nie? Tak, bo mój ojciec jest rzeczoznawcą bez papieru. On się zna, kurwa, jak każdy stary, nie? Ja wiem, kiedy on będzie gadał bzdury, już go wyczaiłem przez te parę lat, bo wtedy zdanie zawsze zaczyna od powiem ci tak. Ja wtedy wiem, że to, co będzie kolejne, będzie gówno totalne, nie? Możesz, co, tato, a skąd się biorą dzieci? Powiem ci tak. Ze szpitala. I chuj, nie dowiesz się. Ja mówię, ojciec, masz dwa ubezpieczenia. Jedno od uszkodzeń mechanicznych, drugie od wyłudzeń, które bierzesz. Ja mówi, od uszkodzeń mechanicznych bierz. Ja mówię, a to nie jest mi potrzebne, rzadko mi upada. Od uszkodzeń bierz. A to od wyłudzeń? To nie jest mi potrzebne. Ja mówię, jak ktoś do ciebie podejdzie na ulicy i mówi, nikt do mnie podejdzie. Ja mówię, ale nikt cię nie zna. Ktoś podchodzi do ciebie z bronią, mówi, ty kurwo, oddawaj telefon. Co robisz? Do mnie podchodzi? Do mnie z bronią podchodzi. Powiem ci tak. Wyciągam telefon, mówię, ten telefon chcesz, tak? O ten telefon ci chodzi, kurwa, gnoju pierdolony, o ten? Je! Mówię, przecież zepsułeś sobie telefon, ale mam ubezpieczenie od uszkodzeń mechanicznych.